Poznaj innowacyjny Atlas Grunt NKP z formułą Smart 5.0, który swoje właściwości zawdzięcza żelowej technologii koloidalnej. Dzięki dużej gęstości i lepkości cząsteczki gruntu dobrze trzymają się wałka, dlatego NKP w odróżnieniu od standardowych gruntów wodnych nie kapie, nie chlapie i nie spływa. NKP jest gotowy do użycia, bez rozcieńczania. Można go z powodzeniem stosować na ścianach, skosach i sufitach, bez konieczności zabezpieczania pomieszczenia. NKP jest gruntem silnie penetrującym, co oznacza, że powoli wnika w powierzchnię, penetrując ją na różnej głębokości w zależności od porowatości podłoża. Co więcej, dzięki swoim właściwościom z jednego wałka można zagruntować nawet dwa razy więcej powierzchni niż w przypadku innych gruntów uniwersalnych. Efekt końcowy? W odróżnieniu od gruntów wodnych powierzchnia zagruntowana NKP nie wybłyszcza się, jest matowa, pozbawiona smug i zacieków. Atlas Grunt NKP z formułą 5.0 i technologią koloidalną jest bezkonkurencyjny. Nie kapie, nie chlapie i zapewnia 100% czystości. Przekonaj się sam.